Siema widzowie. Dzisiaj odcinek ze Steal a Brainrot. Gram z moim kolegą. Yy, on też ma kanał na YouTubie. Możecie do niego wbić. Na Noxy sześć siedem. Jakby co, gramy na prywatnym serwerze, więc i tak do mnie, do nas nie dołączycie, więc szkoda waszego czasu, żeby nas dodawać. Yy, No i dobra. Pokażę, że wam...
Ja nie przyjdę, ja was nie zapraszam na serwer. Sorry.
No dobra, już kolega wam dał gwarancję, że was nie zaprasza. I dobra, pokażę wam brainroty. Bombardino Crocodilo to najsłabsze, ale zbieram do eventu. Ma- Już zrobiłem, ale po prostu chcę jeszcze raz. Lucky Blocka, którego nagram wam zaraz opening. Lo- Los Crocodilos, Tralalita Tralala i Tripi Tropi Tropa Tripa. Mm.
Ja zaraz dołączę.
Dobra, dobra. Y, Wejdziemy na górę. Y, Targuta Cisterna. Nie umiem wypełnić. Los Bombonitos z eventu tego, co był, z Lucky Blocka chyba, i jak dobrze pamiętam. Lawaka Saturno Saturnica te Secret. Lans Bompinos takie samo jak to lepsza wersja. Ta nowa wersja Candy, co powstała. Y, Stolik Hahahani. Secrecik czterysta kana na sekundę. Bison Jupitere. To też jest secret z eventu, z bazy admina. Tirgunini Trafutini, też z eventu secret. Tu wszystkie sekrety są z eventu, jakby ktoś pytał. Y, Tralalita tralala też mam.
Ej, bo mi kurczaczka usunęły, usunęli.
Dobra, czekaj chwilę, Filip.
A.
No dobra, już Filip. Jak widzicie już y, z najlepszych brainrotów to mam Los Tralitos i Gadito Tacoto. No kolega już zmienił skina pod kontencik. <laughs> To tak, do odrodzenia mi trzeba Udindindinduna i siedem trylionów. Widzicie, zbieramy.
Dobra, widzowie, jeśli zostawicie tu pięćdziesiąt łapek, dam mu Udindinduna na odrodzenie.
Właśnie, właśnie, słyszycie? Słyszycie? Wbijać pięćdziesiąt łapek.
Ja mam...
O, ho!
Patryk, chodź, ja mam na potwierdzenie, że mam Udindinduna.
No, no, ja już pokazywałam i tak.
Tutaj. Mam.
Dobra, chodź do mnie na opening Lucky Blocka. Dobra, otwieramy. Aha, wpuścić cię muszę. Czekaj.
Otwieraj, ja widzę przez okno.
Już ci wpuści, już cię wpuściłem.
Dobra, otwieraj, ja widzę.
Aha, dobra. Może tak. Wiedziałam. Spi, szpi, szpilubiro bolubiro.
Chodź tu do mnie. Bo coś mi się, coś mi się ręka zbag-, bo coś mi się ręka zbagowała.
Ja, ja to sprzedaję. Aha.
Eee, czemu mam pół wygiętą rękę? O.
Filip zaprezenta-, zaprezentować widzom, jakie masz brainroty?
Co? Jak chcesz, jak ci tam...
To dobra. Yy, tralalelo, tralala ma kole-, yy, kolega Noxy. Udin din din duna, tralalita, tralala. Yy, paka mata jakiś ołówek, Alessio, Kadito Takoto. O, takie samo, trochę lepiej mu daje pieniędzy, Grabolineto. Na górze Extinct Tralalelo, La Carucha, Karalucha, to z tego eventu co był. Los Tralalelitos trochę słabsze. Lavaca Saturno Saturnito to takie samo. Job, Job, Job Sahur. Karker, Kurkar. Kur, kur. Yy, dobra. La Karalucha pięć dwa miliona też jeszcze. W wersji Galaxy. Chcesz coś powiedzieć, który brainrot ci się najbardziej podoba? Halo.
Tak. Ale podoba czy w sen-, w sensie najlepiej mi zarabia?
Mhm. Nie, którego najbardziej lubisz?
No to Los Tralaleritos.
Mhm. Dobra, idę sobie pozbierać pieniądze.
La cucaracha.
Tylko widzowie cicho.
Ej, pa ej, Patryk, Patryk! Pat, gdzie on jest?
<laughs>
Gdzieś ty?
Taktyka bambiczka.
No! A!
Nie, no to dla jaj to co mówiliśmy. Już ci je daję. Już ci to daję.
Patryk, ale ty nagrywasz? Ale, no Jezu, człowieku.
Dobra, masz już tego. Widzowie, miał być pod kontencik, ale trochę się nie udało. No bie, bierz tego laskra.
Ale, ale ja patrzymy, że, że potem ja go ukradnę mieliśmy. Ugadywaliśmy się tak stary.
A dobra, już widzowie i tak wiedzą, że ten, to weź.
A wiesz, a dobra, mam w dupie.
Jest na samym dole. No dobra, widzowie, nie wyszło. Miał być pod kontencik, ale już dobra.
No i teraz muszę go przenieść na samą górę. Na, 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 na.
La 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 la.
Zamknij się. Na, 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 na. Chodź tu. Chodź tu. No. Ty wiesz, cię trafić w ogóle nie mogę. O. Pa. <laughs> Cię wywaliło.
He, czyli robisz to samo co ja.
Co?
Na niewidce chodzisz.
Nie. Ja jestem jednym kurczaczkiem, który... Tego kurczaczka każdy bije.
Który jest już przerobiony na ro rosół.
<laughs> Każdy mnie tylko bije, nęka. No, no. No. No, la policja, no. No. La policja. Bam. Bim, bam, bam. Bam, bam, bim. Bim, bam, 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 bim, bim. Ja wiem, że ty na mnie polujesz, ale mógłbyś chociaż raz na mnie nie polować.
Żyd. Żyd. No i co teraz? Dlaczego nie słyszę? Mm, dobra, idź. Ha. Dalej to gówno nagrywasz, czy nie?
Ty, ładnie się wyrażasz.
Co?
No dalej, ale widzowie, ja odpalę, jak się coś będzie działo już. Tak dziewięć minut, zaraz się kończy czas, bo mam tylko piętnaście minut, to zaraz się widzimy. Widzowie, odpaliłem nagrywanie, bo mamy mały upgrade. Mam nowego, najlepszego brainrota. Kolega przez niego miał depresję, a jest nim Pipi Kiwi! Nie no, oczywiście ja żartuję. Pipi Kiwi już sprzedajemy, a wstawiamy
Co ty mówisz? Baby Kiwi to najlepszy brainot na świecie. Co ty mówisz?
i dajemy Los Tralaleritos.
Ja zaraz przyjdę.
Mi się wydaje, że ty mnie zaraz tu podmienisz. Dobra, widzowie, to było dla beki. Widzimy się za chwilę, jak coś się będzie naprawdę działo. Widzowie, kolega gdzieś poszedł, a więc zrobimy szybką akcję. Zostawił otwartą bazę. Wbijam na multikoncie. O kurde, wbijam na, na ten, na publiczny serwer. Już to robię. Szybko, szybko. I plan jest taki, sprzątnie, sprzątniemy mu najlepszego brainrota. On się spyta, co się stało z moim najlepszym brainrotem? I ja, a ja mu powiem, nie wiem. On nie wiem, powie, no gdzie jest mój brainrot? A ja wbiję na multikoncie i ten. Mówię wam, to będzie takie mocne. Dobra, ja już jestem na multikoncie. To jest moja baza, Bombardilo. I tam dalej wam nie będę mówił. Możliwe też, że zablu-, zabluruję ten yy, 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 mój nick. Dobra. Ja już jestem na multikoncie pod yy, ko-, kolegi bazą. Yy, dobra. Muszę wejść na samą górę. Tam właśnie trzyma to. La Karalucha. Mogłem wam dać, dać teraz podgląd z tego, z telefonu. Ale to już dobra, nie będę się tak bawił. Niosę to. Zaraz mnie pewnie zobaczycie. O, już widzieliście mnie.
I dobra. Los Tralala Lucha, Karala, Rucha już jest. Dobra. Już, już wychodzę. Już mnie nie ma. Dobra. Nie no, ale ten brainrot jest taki dobry, że ja nie wiem.
Halo, już jestem.
No dobra.
Ej, a ile mi zostało do zbierania? Dobra, pozbieram sobie pieniądze.
Dobra.
Pa, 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 pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Piotruś, masz coś do powiedzenia?
Co?
Taką jedną rzecz. Um, masz coś do powiedzenia?
Ja nic nie mam, chłopie, ja nie wiem, co się stało. Ej, gdzie jest ten twój najlepszy brainrot?
No właśnie, do ciebie mam pretensje. Ty jesteś na serwerze.
Ja nic nie mam, przeszukiwuj bazę, ja nic nie wiem.
Ja dołączę się na kurde multi, multikoncie, bo mam miliard ich ma. I tak miałem coś tutaj już przeszukał.
Ty tak mówisz, że jakbyś nagrywał. Nagrywasz coś?
Nie!
Aha, no dobra. Myślałam, że coś odpaliłeś.
Nie. I wypuść mnie z bazy swojej, bo niepotrzebnie wchodziłem.
Aha, to czekaj. Gdzie ty jesteś? Inaczej to zrobimy.
No.
No mordo, ja nic nie mam.
Chodź tu, wypuść mnie.
Dobra. No mordo, mówię ci, ja nic nie mam. Brainrota.
No szybko, szybko. No dawaj, otwieraj tą bazę!
Już ci otwieram. No bierz. No i dobra, czekajcie. Dobra, już odcinek pewnie będzie trwał coś około piętnaście minut, a nie mam weryfikacji, a więc w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Filip, pożegnaj się. Dobra, Filip też się nie chce pożegnać. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Zostawcie suba, wbijajcie na kanał Noxy sześć siedem. O, to jest kanał tego tutaj pana. No i w dzisiejszym odcinku to na tyle. Pa.